Witam serdecznie, z tej strony Fotoman. Słuchajcie, przyjechała dzisiaj do mnie taka duża paczka. Przyjechała z Wielkiej Brytanii. I chciałbym się podzielić zawartością. Jest to mój powrót do młodzieńczych lat, do czasu wspomnień. Także nie będę mówił, co tu jest. Mam nadzieję, że sam nie będę zaskoczony. Ja wiem, co tutaj jest. Mam nadzieję, że znajdzie się to, co miało być. Także otwórzmy to sobie razem. Będę Wam po kolei pokazywał, co udało mi się nabyć na aukcji. Wygląda dosyć solidnie zapakowana. Ok, pierwsze przecięcie. <clears throat> Cóż tu mamy? Mam nadzieję, że nie cegły. Są przekładki, są tekturki. Są gazety. Oj, dobrze, jest po angielsku. Wypełnienie. Na razie możemy to wyrzucić z tej paczki. Trochę styropianików. I folia bąbelkowa. Na razie nie jest najgorzej. <clears throat> I uwaga. Tada! Jest to, proszę Was, taki fajny komputer, który się nazywa Amiga. I to nie zwykła 500, tylko Amiga 500 Plus. Słuchajcie, sprzedawca zapewniał, że jest w dosyć dobrym stanie, że nie są za bardzo pożółknięte klawisze. Rzeczywiście, no. Aż tak bardzo się przyczepić nie ma, widziałem gorsze. Tu jest od góry strasznie usyfiona. Także to trzeba będzie, nie wiem czy to widać w tym świetle, trzeba będzie to wszystko wyczyścić. Amiga miała mieć oryginalne plomby, słuchajcie. Chyba jeszcze ma. Uwaga, wygląda to... No, złapię ostrość, tak. Wygląda to mniej więcej tak, czyli plomba jest wgnieciona, ale nie jest zerwana, widać. Mogła się wgnieść po prostu przy używaniu. No z tyłu jest gorzej, na zdjęciu wyglądało lepiej. Ja sądzę, że może to być przy pakowaniu, przy... No, łapmy ostrość. Nie, chyba się nie uda złapać ostrości, trudno. Za blisko. Nie wygląda najgorzej, mam nadzieję, że działa. Jest to wersja z Chin, Made in China.
Ale wersja angielska z literką Y. Ciekaw jestem, czy coś jest pod spodem. Pewnie nie, bo to jest handlarz. Więc pewnie wszystko jest wyjęte. Zaraz postaramy się tutaj w jakiś sposób otworzyć. Tak jak myślałem, o. Pod spodem jest kawałek kurzu. Tak, Amiga nie była rozbierana. Trzeba będzie to pewnie uczynić. Najprawdopodobniej będzie wylana bateria. Ale słuchajcie, nie mogę się doczekać, żeby to włączyć. Trochę mi szkoda tej plomby zerwać, ale no cóż. Mam nadzieję, że z tą Amigą zostanie... Że ta Amiga zostanie ze mną na dłużej, bo swego czasu posiadałem właśnie Amigę 500 Plus w wersji z klawiaturą angielską, amerykańską, nie wiem jak się powinno mówić, i sentyment powrócił, dlatego postanowiłem sobie odkupić taki właśnie komputerek. Doprowadzę go do porządku. Ale co jest jeszcze w pudle? Myślę, że to co powinno być, to co oferował ten sprzedawca, czyli to jest, uwaga, instrukcja. Jest instrukcja do Amigi 500, Amigi 500 Plus, zachowana w dobrym stanie. Jest i Workbench 2.05, proszę Was. Workbench 2.05. Mam nadzieję, że to wszystko widać, że nie pokazuję tego za wysoko. Chyba się mieścimy w kadrze. Coś za chwilkę troszeczkę podniesiemy albo po prostu zrobimy szerzej obraz. O. Co tu było jeszcze w zestawie? O proszę. Tego pudełeczka to sobie nie przypominam. A tu jest ładne pudełeczko. No jaka miła niespodzianka. Nie kojarzę, może byłem tak zafascynowany tym, że właśnie kupuję tą Amigę i że dogaduję się z tym sprzedającym. O, Deluxe Paint trójka. Że słuchajcie, że nawet nie zwróciłem uwagi, że tam jest pudełko na dyskietki, jeszcze do tych dyskietek, które są dołączone. Jest też program, o, dyskietki ładnie włożone w... Super! Deluxe Paint trójka, instrukcja, dyskieteczki. <clears throat> I cóż tu jeszcze? Miało być parę buksików. Co tu mamy? Mamy Fantasy Manager. O proszę. Jest i Fantasy Manager. Fantastyczny menadżer piłki nożnej. Dobra. Jest jeden boksik. <clears throat> Co jest w drugim? Jest Robocod. Coś mi się kojarzy ta gra. Tak to mniej więcej wygląda. Platformóweczka. Tak, chyba w to kiedyś nawet grałem i to całkiem sporo. No było to ponad 20 lat temu, więc w 93, czwartym, nie pamiętam dokładnie. Może drugim, Premier Manager. O, jedne w drugie poutykane, super. O proszę, zobaczcie, co tutaj jest. Są dyskietki, jest jakaś fajna tablica. Jest instrukcja, jest książeczka. Jest dobrze, będziemy to później wszystko po kolei oglądać. Co to jest? O, pudełko pęknięte, szkoda. Co to? World Class. A, golfik! No, też kiedyś w jakiegoś golfa grałem, ale już nie pamiętam w jakiego, na Amidze. No część z tych gier, ja mam dobrą pamięć, ale bardzo krótką, więc będę musiał sobie poprzypominać, w co się kiedyś grało. Jedyną grą, którą naprawdę dobrze pamiętam, to jest Genesia. To jest taka fajna strategia, która jak na tamte czasy robiła ogromne wrażenie na mnie. I do tej gry na pewno też powrócę. Dobra, jest. Co to jest? Jest na Amigę wersja. Puzzle jakieś, co to są? Jakieś układanki, fajnie. Będziemy z córką grać w coś takiego. O, co? O, jest F-29. Trzeba polatać samolotem. Słuchajcie, jest jedna w drugiej. Jest gruba książka do F20. Aha, tu jest F-16, a tu F-29. Super. Książka jest do F-16. Gra jest F-29. No nic, dobrze, że cokolwiek jest. Komuś się coś pomyliło, ale nic z tym nie zrobili. Tu jest następne pudełko rozwalone. Szkoda, szkoda. Ojej, już mnie to przeraża. Ha. Jakiś horror pewnie, super. Pewnie zostanie nigdy nieuruchomione. A może raz tylko, żeby zobaczyć, co to jest, bo aż się boję. Co jeszcze? O, jest coś, dzięki czemu będę mógł dzisiaj obejrzeć sygnał, ponieważ nie mam kabla przejściówki z RGB na eurozłącze, więc będę musiał się męczyć modulatorem, a obraz z tego no, jest trochę bardziej kiepski niż z takiego kabelka. Pamiętam, do swojej Amigi miałem kabelek, nie szło to przez emulator, tylko przez eurozłącze do komputera, do telewizora, przepraszam, i ten obraz był całkiem przyzwoity. Ale proszę, mam nadzieję, że jest Gunship.
No w to to się nalatało swego czasu. Uwaga, jest książeczka. Proszę, są opisane wszystkie pojazdy bojowe. Taktyki, co jak zniszczyć, jak latać. No rewelacja, rewelacja. Jak na tamte czasy, słuchajcie, to <clears throat> super, super to opisane. Jest! Jest dyskietka z gunshipem. Ha! Jest nawet folijka. Słuchajcie, jest nawet plansza z opisem klawiatury. Dobrze myślę? Tak, chyba <clears throat> jaki klawisz, tak, za co odpowiada w grze. Fajnie. Będzie szybsza trochę nauka grania. Tu widać, że ktoś korzystał z czegoś takiego. O, jaka nakładka zrobiona, powycinane. Huh. Ciekawe, ciekawe. Będę musiał się przyjrzeć. Tutaj jakieś wyliczenia. Są jakieś współrzędne. Wyliczę. Dobra, nieważne. Jest fajny boksik. Chyba najlepiej zachowane pudełko. Ładne, niezniszczone. <clears throat> Super. Co tutaj jeszcze było w środku? First Division Manager. Menadżer następny piłki nożnej. Jedyna gra z piłki nożnej, jaka mnie interesowała na tamte czasy, to słuchajcie, był Sensible Soccer. Po prostu zagrywałem się w to z kolegami niemiłosiernie. A już takie techniki się opracowało, że strzelało się gole za każdym razem. Co tutaj jest? Graham Taylor. Też, co to jest w ogóle? Też jakaś, widać, że to od fana jakiejś piłki było. Albo po prostu ten sprzedający. Uwaga, jest i myszka. Jest myszka. Made in Malaysia. Uuu, jaka żółciutka. Nie wiem, czy przy tym świetle to widać, ale chyba tak. Strasznie, strasznie, strasznie żółta ta myszka. Będzie wybielana. Słuchajcie, zrobię też wam krótki filmik o tym, jak ja wybielam sprzęt, ponieważ różne są słuchy, że trzeba na słońce wystawiać, nie trzeba wystawiać, może leżeć w ciemnie. Przetestowałem kilka metod i podam wam, pokażę wam, jak ja to robię i w ciągu dosłownie godziny sprzęt jest wybielony. Naprawdę w ciągu godziny czasu. A skąd wiem? Dlatego, że... A to w innym już filmie. O! Jest jakiś kabelek. Jest jakiś kabelek do połączenia modulatora z dźwiękiem. Tak, żeby dźwięk był. Z tego co kojarzę, z audio in to do Amigi i mamy dźwięk z komputera. Fajnie, fajnie, bo już nie wiedziałem, że coś takiego trzeba nawet zrobić. Bym był zdziwiony, że nie ma dźwięku. Tak, gratis jeden joystick. Ojejku. Też mi się kojarzy takie urządzenie magiczne. Ciekawe, czy to w ogóle działa. Mam nadzieję.
Made in Taiwan. Fajnie. <laughs> Mam nadzieję, że będę mógł dzisiaj w coś pograć. No, pewnie też zrobimy filmik. Ale patrzcie, dlaczego tutaj są dwa kable z tego? No, nie mam pojęcia. O co chodzi z tymi dwoma kabelkami w tym joysticku? Nie wiem, nie kojarzę w ogóle czegoś takiego z tamtych czasów. No, trzeba będzie przetestować. Co tu jeszcze jest? Są papiery. Są papiery. Oj, coś tutaj jest jeszcze. Jest kabelek do połączenia z wejściem antenowym RF. Jest tu wypełniacza dużo. I tak. I chyba tylko został mi zasilacz do tego. Ile to ma? 4,3 ampera, czyli chyba... Ale jest ciężka wersja, czyli transformator będzie, nie przetwornica. 4,3 ampera, 12 V ma 1 amper, tak, plus 5 ma 4,3, 12 V na plusie 1 i 12 na minusie 0,1 ampera. I co oczywiście? Oczywiście to. Ponieważ to przyjechało z za wielkiej, no z za małej wody, to jest to wtyczka. Trzeba będzie... Widać, że to jest zakładana wtyczka, to nie jest wtyczka oryginalna. Pewnie od tego zasilacza, więc ja sobie po prostu założę zwykłą naszą polską wtyczkę do tego. Okej. I chyba to w pudle mamy na tyle pusto. Ciekaw jestem jeszcze, co tutaj się znajdzie w tych dyskietkach. Jest Deluxe Paint dwójka. Dwójka, tam jest trójka, to jest dwójka. Animacje. Program disk. Amiga Collection Format. To z jakiejś gazetki pewnie. To też z jakiejś gazetki. Wszystko tu jest prawie z gazet. W ten sposób będzie ciekawiej. Dysk 66A, 66B. James Pond. Też mi się kojarzy platformóweczka. Space Gun Big Run. Proszę, organizer to jakiś typu Worda obecnego. To nie wiem, też z jakiejś gazety. To są głównie dyskietki z gazet. No fajnie, będzie co pooglądać. Prosiłem tego sprzedającego, żeby spojrzał, czy nie ma w swoich czeluściach gdzieś tam zakamuflowanej Genezji, ale widzę, że chyba mu się nie chciało. Pisał, że tak, bardzo się postara, ale to staranie chyba nie wyszło, ponieważ nie znalazłem tutaj takiej gry. Szkoda, szkoda, bo bardzo mam ochotę w nią pograć, ale nie na emulatorze, tylko na Amidze. Dobrze, to by było tyle w pierwszym moim wejściu w ogóle <clears throat> na YouTubie odnośnie Amigi.
Jeżeli ktoś to w ogóle obejrzy, to napiszcie mi, czy wy byście otwierali tę Amigę i sprawdzali, jak to w środku wygląda. Czy póki co na razie bez otwierania bawić się i nie przejmować. Aczkolwiek boję się trochę, że jeżeli ta bateria wylała, to mogą być jakieś przeżarte ścieżki. Aczkolwiek widać, że tu jest... Poczekajcie, zaraz wezmę latarkę. Mam taką fajną, zgrabną latareczkę. Nie wiem, czy to będzie coś widać. Widać, że tu jest syf straszny w tej klawiaturze. Sprężone samo powietrze raczej nie wystarczy. Nie, ja ją będę chciał otworzyć, jak ona będzie chodzić w porządku. O, to jest kawałek plastiku gdzieś. No. Szkoda, szkoda. Jednak lubię mieć idealny, ładny sprzęt. No, to ma 25 lat, 20. 92 rok. Przepraszam, 91 była produkowana do 92, czyli ma 26 lat. No to nie musi być. Jak na ten rocznik to i tak jest bardzo, bardzo dobry stan. Takie jest moje zdanie. No, otworzyć trzeba, bo tu syfu jest naprawdę dużo, więc trzeba zrobić porządek z tym komputerem. Co postaram się też nagrać i postaram się Wam pokazać. Dziękuję za uwagę, zapraszam do następnego mojego materiału.